Cześć, jestem Roman i czas już zacząć weekend. Napracowałem się dzisiaj troszeczkę. Pozalewałem posadzki w małych kurnikach, aż dwie sztuki, 2 metry kwadratowe. Ale ręcznie mieszać to nie było takie proste. No co? Zobaczymy, co tam u kurek. Ale najpierw moje pomidory. Na płocie parę pomidorów tych malutkich zostało. A tutaj wszystkie wczoraj musiałem wyrwać. 2 tygodnie temu się pochwaliłem, że mam takie piękne i za 3 dni trafiła je zaraza. Niepotrzebnie się chwaliłem. Ale za to bazylia jest bardzo ładna. Ten kogucik chyba nadal pilnuje. Dobrze, że te aksamitki posadziłem, to tak nie wygląda tak łyso. Truskawki. O, jeszcze są. Właśnie dzisiaj przyjedzie wnuczka, to zostawiłem. Dobrze, że rano nie zjadłem. Parę malinek też. Papugi siedzą swoim. Kurki bardzo spokojnie dzisiaj wcale nie chciały nieść. A zobaczymy teraz te moje kurniki. O, w trójce. Posadzkę zalałem, ale musiałem przykryć, żeby mogły tutaj wchodzić. Ale zrobiłem też takie, o, żeby nie miały kontaktu z odchodami. To są sprzęsła z płotu. Tak akuratnie się nadały. Myślę, że te otwory nie będą za dużo, bo już kury skakały tutaj. Chyba jest ok. W trójce, a jeszcze. No, obraziły się na mnie, że były przez parę godzin zamknięte i żadnego jajeczka. Dwójka. W dwójce nie były takie złośliwe i 2 jajeczka zniosły na dworze. O, tu są 2 jajeczka i tu siedzi. Ale ta chyba nie zniesie jajeczka, ona chyba chce kwakać. Na 5 kurek, jak będą 4 jajeczka, będzie bardzo fajnie. I też zrobiłem, żeby nie miały z odchodami. Zdjąć idzie bardzo prosto, wyczyścić. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł. Za dużo używam słowa myślę, no ale może tak jest, że myślę. Ta nie chce nieść. O, to są właśnie te moje mieszanki ceramki z araukaną. Teraz jeszcze są takie dosyć duże, ale zmniejszymy je.
Jak powiedziałem, zmniejszymy i wychodzimy. Woliera ładnie pozmiatana. Właśnie wnuczka się zapowiedziała, że przyjedzie i musiałem tak na brat wszystko sprzątać. O. O. Komarzyca. Miało nie być komarów. A w okresie, kiedy był ich wysyp, dookoła nigdzie nie było, a jak tą komarzycą zacząsłem, wyleciała chmara, więc nie wiem, jak to działa. O, kamień. No, kaktusy dla żony. Ten kamień też. A jak to z tym kamieniem było, to właśnie zaraz opowiem. No i Romuś zabiera się na wielki kamień. Ale ciężkie. Syzyf to miał przerąbane. I za co? No tak moja żona wymyśliła, żebym se go tutaj dał. I tak se robię. Jeszcze trochę.
A teraz zobaczcie, jak sobie ta moja żona upatrzyła. O, o. Tak ma być. Żeby sobie można było na niego siupnąć. O. Koniec na dzisiaj pracy. Ciekawe, prawda? Trzeba się było narobić. Ale cześć Budda. Po skończonej pracy to myślę, znowu myślę, <laughs> nie, po skończonej pracy należy się piwko. Bezalkoholowy żywiec. Chyba jeden ze smaczniejszych, kryptoreklama. I ognisko. Za trochę zarzucę jeszcze na nią kiełbaskę i ziemniaczki. I tak będę siedział aż do zachodu słońca. No, do usłyszenia.